Konrad Hamelusz, HaloTV. Rozmawiamy z prezydentem miasta Otwock, z panem Zbigniewem Szczepaniakiem. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, jesteśmy właśnie na wydarzeniu organizowanym przez Izbę Powiatowych Przedsiębiorców Otwocka. Może kilka słów o tej, o samej izbie, o samym przedsięwzięciu.
Jest to przedsięwzięcie lokalnych przedsiębiorców, bardzo fajne. Współpracujemy już od kilku miesięcy. Myślę, że z tej współpracy efekty będą coraz lepsze i coraz bardziej widoczne na terenie zarówno miasta Otwocka, jak i powiatu.
Czyli rozumiem, że pan sam też wspiera samą inicjatywę.
Tak, wspieramy od samego początku powstania. Jest współpraca na tyle, na ile możemy. Współpracujemy z Izbą, oczywiście dla dobra tego terenu.
Dla dobra tego terenu. Właśnie, a jeżeli już mówimy o samym terenie Otwocka, to kilka słów, czym wyróżnia się może on na tle powiatu, na tle województwa? Co tutaj takiego możemy zobaczyć, czym się charakteryzuje?
No, samo miasto ma przepiękną tradycję. Jest to miasto z dobrym klimatem. E, czym się charakteryzuje? Przede wszystkim przepięknym położeniem. Jedna trzecia naszej, że tak powiem, powierzchni to są, to jest Mazowiecki Park Krajobrazowy, to są lasy. E, powiem to w ten sposób. Przepiękne jest w Otwocku to, że z każdego naszego miejsca w dziesięć minut możemy znaleźć się w normalnym, gęstym lesie.
To jeszcze tylko dwa zdania o kierunkach rozwoju.
My jesteśmy terenem takim sportowo-rekreacyjnym. Na pewno nie ma tutaj przemysłu, nie będzie, chociażby nawet w związku z zapisami czy naszego studium, czy miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Także przemysłu uciążliwego tu nie będzie. Liczymy na turystykę, rekreację i właśnie ten walor naszego świeżego powietrza chcielibyśmy, żeby był jeszcze bardziej wykorzystany.